Witam Was serdecznie. Zgodnie z zapowiadanym tematem dzisiaj mieliśmy rozmawiać na temat nadciśnienia. I co na temat nadciśnienia można powiedzieć, ponieważ wiele osób się z tym problemem zmaga, więc jest to jedna z częstych, jest to częste zaburzenie wśród pacjentów, moich również i osób, które na pewno oglądają mój kanał, więc jak temu zapobiec, ponieważ wiecie dobrze o tym, że są czynniki sprzyjające.
Dwa,
Głównymi czynnikami sprzyjającymi będzie oczywiście otyłość, związane z tym choroby towarzyszące, choroby cywilizacyjne, które będą metaboliczne, które będą dotykały wiele osób.
trzy, tak.
No i oczywiście jednym z nadrzędnych czynników podwyższających ciśnienie krwi jest również palenie tytoniu. A co mają powiedzieć osoby, które ani otyłe nie są, ani nie palą papierosów? Bo też takie się zdarzają, a niestety osoby te cierpią na podwyższone ciśnienie krwi. Czasami do tego, do tego do, mo, można zaliczyć, zaliczyć, można do tego do, dodać również nierównomierne bicie serca, więc zaburzenia rytmu serca, zaburzenia przewodnictwa nerwowego również w mięśniu sercowym. Jak to jest z tym sercem, z tymi naczyniami i z tym ciśnieniem? Otóż słyszałam bardzo dobre porównanie, które mówi o tym, że naczynia krwionośne jak są, autostra- są jak autostrady w naszym ciele. To są takie autostrady krwionośne. I tak jak jeździmy samochodem po autostradach, to te autostrady wymagają naprawy, to wymagają załatania dziury, prawda? Ponieważ z czasem jak dużo aut przejedzie, jak duży jest ogólny tonaż czy nacisk, to ta droga również pracuje i pojawiają się również różne uszkodzenia w nawierzchni. I tak samo jest z autostradami, oczywiście w przenośni, z autostradami w naszym ciele, ponieważ nasze naczynia krwionośne stanowią pełn, pewnego rodzaju autostrady, ale dla krwi, dla elementów morfotycznych krwi, dla substancji odżywczych, dla różnych substancji chemicznych, które za pomocą krwioobiegu są transportowane do komórek naszego ciała. Jakie jest zagrożenie, które będzie związane z problemem z układem krwionośnym? Otóż bardzo duży przepływ, czy też właśnie, jak to porównując, nacisk na naczynia krwionośne może powodować zniszczenie i może powodować ubytki, może nie ubytki, tak, ale zniszczenie, czyli błony wewnętrznej naczyń krwionośnych.
Endotelium
Właśnie te uszkodzenia w błonie wewnętrznej naczyń krwionośnych niestety, ale są czynnikami predysponującymi do zapalenia, do stresu oksydacyjnego.
predysponującymi,
Tam się też z, będą budowały blaszki, które w konsekwencji mogą powodować jakieś zakrzepy, zatory, bo to oczywiście blaszki miażdżycowe. Ale co zrobić, żeby to, do tych uszkodzeń nie dopuścić?
które w
To oczywiście będziemy o tym rozmawiać, jak wspomóc nasz układ sercowo-naczyniowy.
Chciałabym zwrócić jeszcze jedną bardzo ważną uwagę na to, co przyjmujemy i jakie środki się stosuje, bardzo szeroko stosowane wśród moich pacjentów i również z pracy w aptece też mam doświadczenie i szeroki pogląd na te substancje, ponieważ szeroko stosuje się składniki pochodzenia chemicznego należące do określonych grup leków, które będą obniżały ciśnienie krwi poprzez syntetyczne, poprzez zawarte syntetyczne komponenty, które blokują jakieś szlaki enzymatyczne, czy blokują jakieś enzymy, czy blokują jakieś kanały, prawda? Będą w ten sposób oddziaływały na nasze ciało. Tylko pamiętajcie, że stosowane środki farmakologiczne niosą za sobą działania niepożądane. Częstymi i jednymi z najpopularniejszych działań niepożądanych leków na nadciśnienie to są w szczególności, mówię tutaj, czyli o diuretykach, które zwiększają diurezę, ponieważ również z wykorzystaniem takiego mechanizmu chcą obniżyć ciśnienie krwi poprzez zmniejszenie objętości krwi krążącej.
O
I takie diuretyki przyczyniają się do powstawania typu drugiego cukrzycy, podwyższenia cukru we krwi, powodują, że nerki zaczynają pracować niewydajnie, prawda? Więc mamy tutaj szereg działań niepożądanych, które również przyczyniają się do powstawania następnych dysfunkcji, bo jak wiecie, że jedna choroba bardzo często może powodować inną i my możemy się do tego przyczynić, stosując nieodpowiednie substancje, czy zaopatrując nasze ciało w nieodpowiednie składniki, które powodują dysfunkcję innego organu. Bardzo popularne są również, może znacie, beta-blokery, które będą i wykazują bardzo destrukcyjne działanie na nasz poziom energii, czyli one będą również powodowały przewlekłe zmęczenie, mogą wpływać również na problemy z pamięcią. Ale na co jeszcze beta-blokery wpływają i dlaczego mówi się, że one są bardzo destrukcyjne dla naszego układu? To jest bardzo ściśle powiązane z odczuciem przewlekłego zmęczenia, ponieważ beta-blokery upośledzają wytwarzanie i upośledzają ilość aktywnego koenzymu Q dziesięć, który jest substratem i bierze udział w produkcji energii w mitochondriach.
Czyli.
Zrozumiałe jest teraz przewlekłe zmęczenie, jakie występuje u pacjentów. Otóż, jak dobrze wiecie, naczynia krwionośne są zbudowane z warstwy mięśniowej. Warstwa mięśniowa się kurczy i rozkurcza, kurczy i rozkurcza. Mięśnie bardzo ściśle są zależne i ich praca jest zależna od poziomu magnezu, więc głównym takim minerałem, który poleciłabym bezwzględnie dla osób z wspomnianym już nadciśnieniem, to oczywiście suplementacja odpowiednią solą magnezu. Dodatkowo aminokwasem, który wspomaga mięsień sercowy, jest również tauryna, czyli taurynian magnezu będzie świetną, świetnym preparatem wzmacniającym układ sercowo-naczyniowy. Chociaż pamiętajcie, że inne rodzaje magnezu też będą tutaj dopuszczone, czyli spójrzcie sobie do opisu odcinka, tam znajduje się link do wideo dotyczącego, ile jest rodzajów magnezu. Natomiast tutaj bezwzględnie taurynian magnezu dzięki zawartości właśnie aminokwasu tauryny, który wykazuje jeszcze inne pozytywne działania, jeśli jesteście ciekawi, jakie tauryna, jak tauryna wpływa świetnie na mięsień sercowy, na nasz mózg, na zdolności pamięci, koncentracji, na detoksyfikację różnych substancji, bo tauryna też bierze udział w fazie detoksyfikacji wątroby, więc też ważny aminokwas, o tym pamiętajcie. Co powoduje tak naprawdę, że ciśnienie wzrasta? Już powiedziałam o tym, że palenie, powiedziałam o tym, że otyłość, natomiast nie każdy pali i nie każdy jest otyły, więc nie każdego będzie to dotyczyło. Natomiast czynnikiem, który już wspomniałam, też zapraszam do opisu, tam jest link do odcinka Dlaczego zatrzymujesz wodę, ponieważ zatrzymanie wody, czyli stres, począwszy od samego początku, stres, hormony nadnerczy, aldosteron, zatrzymanie sodu, w konsekwencji zatrzymanie wody będzie powodowało, że objętość krwi krążą-, krążącej się zwiększa.
Tej
Natomiast przypominam i pamiętajcie, że osoba z nadciśnieniem jest bardzo często odwodniona. Więc tutaj występowanie tej wody i jej lokalizacja w obrębie naczyń krwionośnych to nie oznacza, że ta woda jest w komórkach i nawadnia komórki waszego ciała, więc tutaj stosowanie diuretyków jeszcze bardziej odwadnia człowieka.
w ogóle od, w ogóle od
I jeszcze wracając do tego pytania, co powoduje, że ciśnienie wzrasta? Oczywiście jednym z takich nadrzędnych substancji, o których mówi się dość jasno, że podwyższa ciśnienie krwi, jest kofeina. Zobaczcie sobie tutaj wideo.
So coffee is a good thing.
Coffee is a health drink. It reduces your risk of heart disease by about thirty percent.
Are you kidding me, Tim?
I'm not kidding you, no.
It reduces my chance of heart disease by thirty percent.
Yes.
And heart disease is one of the biggest killers we know.
Correct. There's a microbe in all of us called Lawsonibacter that only drinks coffee. If you drink coffee, you've got bags, you've got masses of it. It's growing, it's there, you're nourishing it every day, and it gets all the fiber from coffee and breaks it down. But if you're not a coffee drinker, you still have Small levels of this microbe sitting there that have been transferred perhaps from a kiss from a coffee drinker, and it just sits there in this shriveled form in your gut, waiting for that first cup of coffee when it can bloom and have wild sex and uh, carry on.
I don't drink coffee because I find that the caffeine sends me absolutely loopy. Am I missing out that the fact that I'm not, not having sex within my body?
Your Lawsonibacter is very upset. Why can't he have just the occasional cup of coffee? He'd be very happy if you give it decaf. Give it some decaf occasionally. Lawsonibacter is just the one that does coffee that we know about, but there's, you know, thousands of others waiting for you to have these interesting foods for it to uh, go.
Bo pamiętajcie, że kofeina podwyższa ciśnienie krwi, natomiast można pić kawę bezkofeinową, tylko ważne, żeby ta kawa była organiczna i nie zawierała grzybów, bo grzyby bardzo często zanieczyszczają kawę i przypominam, że negatywne samopoczucie po wypiciu kawy bardzo często jest związane z jej zanieczyszczeniami.
Ważne jest sama
Tyle na temat kawy, natomiast co jeszcze podnosi ciśnienie?
wo
Będą to niskie poziomy witaminy C, witaminy D, witaminy E, czyli najważniejsze trzy witaminy również dla naszego ciała.
dla naszego
Niski poziom magnezu, ucieczka magnezu z, z moczem, bo pamiętacie, że jeżeli wzrasta aldosteron, to on zatrzymuje sód, ale uwalnia i następuje ucieczka potasu i magnezu, więc tutaj będzie związany z tym poziom magnezu.
jest ucieczka
Jeśli chodzi o potas, bardzo dużo jest zwolenników dużych dawek potasu. Ja do takich nie należę, bo dobrze wiem, jak potas może spowodować arytmię w nadmiarze, jak potas może spowodować nierówną pracę serca, jak potas może powodować zatrzymanie akcji serca, więc z tym potasem oczywiście ostrożnie w odpowiednich dawkach należy go suplementować. O czym już powiedziałam, czyli o koenzymie Q dziesięć, to też jest substancja, która w małym stężeniu, jeżeli występuje, pod-, będzie powodowała, że to ciśnienie krwi jest duże.
doda
Co jest takim dodatkowym czynnikiem, y, o którym się rzadko mówi, to jest kalcyfikacja, czyli sztywnienie naczyń krwionośnych spowodowane tym, że odkłada się w ścianach naczyń wapń, ponieważ jeżeli nie zażywacie witaminy K dwa, a bierzecie sobie witaminę D, to macie świetny poziom wapnia, ale ten wapń niekoniecznie jest oddelegowany do miejsc, w których powinien być, więc znajduje sobie różne depozyty i naczynia bardzo często ulegają kalcyfikacji, zesztywnieniu i niestety jak naczynia ulegają zesztywnieniu, no to wówczas niestety niemożliwa jest prawidłowa funkcja mięśni, które będą rozkurczały i kurczyły naczynia krwionośne w naszym ciele.
właśnie.
Tyle chyba na temat nadciśnienia i przyczyn nadciśnienia. Oczywiście, jeżeli macie własne spostrzeżenia, zapraszam do dyskusji pod wideo. Natomiast chciałam się teraz podzielić, jakie są naturalne sposoby na to, żeby zredukować ciśnienie krwi.
Powtarzam i mówię jeszcze raz w tym filmie magnez. Pamiętajcie o tym, że magnez bezwzględnie należy suplementować, żeby ciśnienie obniżyć. Przypominam też, że magnez jest składnikiem diety, który powoduje też insulinooporność i cukrzycę typu drugiego, jeśli jest w niedoborze, ponieważ insulina, która będzie i ma powinowactwo do cukru i zarządza tym cukrem i poziomem cukru, ona bez magnezu nieprawidłowo działa, a magnez jest naprawdę minerałem o niedocenianych właściwościach przez wiele osób. Mam książkę o cudzie magnezu, o transdermalnej terapii magnezem, o naprawdę nieocenionej i niezauważalnej, czy nawet niepodkreślanej roli magnezu w naszym ciele. Jeżeli jesteście zainteresowani, to ja bardzo chętnie się podzielę, jak magnez wpływa na inne układy naszego ciała. Natomiast jakie są sposoby? Jeszcze raz powtarzam, magnez do suplementowania. Może on bez suplementu, może być pochodzący z żywności, to już zależy od Was. Oczywiście koenzym Q dziesięć, jeżeli my nie wytwarzamy tego antyoksydantu, ponieważ koenzym Q dziesięć jest naturalnie produkowany przez nasze ciało, ale w niektórych sytuacjach niestety go zaczyna brakować. Wówczas bardzo dobrze jest go dostarczyć. W suplementach dobrze, jeżeli jest wyciąg z pieprzu, on również zwiększa wchłanianie tego koenzymu Q dziesięć, jak zresztą innych wszystkich suplementów będzie zawsze taki dodatek e, przynosił benefity. Flawonoidy, które działają również antyoksydacyjnie, przeciwzapalnie, czyli omawiany szeroko resweratrol, ukochana przeze mnie kwercetyna, która ma świetne działania i jest chyba no, jednym z kilku moich ulubionych suplementów. O kwercetynie mogę Wam więcej opowiedzieć. I z takich naturalnych jeszcze możemy sobie zastosować czosnek, możemy zastosować zieloną herbatę. Możemy oczywiście zastosować do wyrównania akcji serca również i obniżenia ciśnienia krwi yy, owoc głogu. To też jest popularny, dostępny na rynku w aptekach, w suplementach. Owoc głogu, jest jemioła, wyciąg z jemioły, który również obniża ciśnienie krwi. Oczywiście kwasy omega, o tym już nie, powiedzia- nie powiedziałam na początku, bo to jest dla mnie rzecz zupełnie oczywista, że powinniśmy suplementować się kwasami omega w większej dawce, żeby zmniejszać stan zapalny. I wymienia się jeszcze melatoninę jako składnik, który obniża ciśnienie krwi, ale to melatonina oczywiście, jak dobrze wiecie, jest najsilniejszym antyoksydantem, który będzie neutralizował stres i neutralizował y, kortyzol, blokował receptory kortyzolu, czyli tutaj na, wpływamy pośrednio y, poprzez obniżenie poziomu kortyzolu, ponieważ pamiętajcie, że tak zawsze jest już, że Wiele substancji i wiele mechanizmów działa pośrednio, więc należy pamiętać o tym, że coś jest spowodowane przez coś i żeby wyrównać poziom jakiegoś zaburzenia, należy zacząć od podstaw, bo jeszcze dodam na sam koniec tego wykładu, jeżeli wasz żołądek funkcjonuje kiepsko, niestety, ale nawet jeśli kupicie wszystkie suplementy i zaczniecie wszystko stosować, to wasz organizm niestety, ale tego nie będzie w stanie przyswoić i odpowiednio zaabsorbować, więc pamiętajcie o żołądku, pamiętajcie o jelitach, czyli o dwóch miejscach, w których, od których, może inaczej, od których zależy działanie tychże najlepszych suplementów, które na, nawet możecie sobie zakupić. I już tak wisie-, wisienką na torcie, czyli ostatnim akcentem potwierdzającym konieczność aktywności fizycznej jest również jej pozytywny wpływ na lepsze ciśnienie krwi i na spadek ciśnienia krwi. Jak dobrze wiecie, serce można wytrenować, układ krwionośny można wytrenować, można wytrenować również rytmy między seriami i czas odpoczynku można sobie wytrenować, czyli dobrze wiecie, jak wspaniale możemy dzięki wysiłkowi fizycznemu wpływać na nasze ciśnienie, wpływać na nasz oddech, wpływać na nasze bicie serca. Wiadomo jest, że te parametry potrafią się na treningu zmieniać i czasami nawet świadomie jesteśmy w stanie te parametry zmienić, więc zdrowa dieta, regularny wysiłek fizyczny, no i oczywiście suplementy oparte na usprawnieniu procesów fizjologicznych. To są rzeczy, do których trzeba przyłożyć się bardzo mocno, żeby wygrać z nadciśnieniem i żeby wyregulować sobie pracę serca, bicie serca i dystrybucję tych składników odżywczych w naszym krwiobiegu. O tym, czyli o dystrybucji, jeszcze więcej dowiecie się już za tydzień, bo już za tydzień planuję odcinek na temat substancji, które pomagają rozszerzać naczynia krwionośne w naturalny sposób i pomagać w dystrybucji składników odżywczych przez najmniejsze naczynia kapilarne do bardzo odległych struktur w naszym ciele, więc zapraszam i już zapraszam na odcinek za tydzień. Natomiast dzisiaj do komentowania i do dzielenia się swoimi, swoją wiedzą i swoim doświadczeniem. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego odcinka.